Dzień dobry moi kochani, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne lwy, wszystkie osoby, które na przykład są zainteresowane czytaniem dla zodiakalnych lwów, chociaż na przykład nie jest to stricte ich znak zodiaku, albo w jakimś aspekcie mają właśnie tego lwa i chcą sobie sprawdzić, czy to czytanie będzie z nimi kompatybilne. Pamiętajcie, kochani, że czytanie ma charakter ogólny, sprawdzamy sobie tutaj ogólną energię dla zodiakalnych lwów na październik 2019 roku. Nie jest to na pewno przekaz dla każdego, dla wszystkich. No mam jednak nadzieję, że znajdziecie tutaj przynajmniej jakieś połowiczne informacje, które Wam pomogą w pewien sposób, okażą się dla Was przydatne. Oczywiście te czytania październikowe wiecie już, jak wyglądają, czyli mamy wizje senne plus komentarz karciany, tak można by było to powiedzieć. Karty w roli pewnego dopowiedzenia, tym razem karty robią za tło jakby tego przekazu, ale też są ważne tutaj, to nie znaczy, że ich rolę należy marginalizować z jakiegoś względu. Wizja senna dla lwów. Oczywiście, kochani, dwa bloki tematyczne, jak dla każdego wcześniej znaku zodiaku. Ja mówiłam przy okazji, kiedy robiłam czytanie dla zodiakalnej wagi, że przepiękny sen, że taki no jeden z piękniejszych, jeśli nie najpiękniejszy. Przepiękne te wizje senne były dla wagi, ale przy lwie muszę powiedzieć, że również macie bardzo ładne te wizje senne dla Was, także gratuluję Wam serdecznie. Na czym to polegało? Pierwsza wizja senna, kochani, to ja wyjechałam w tym śnie do jakiegoś malutkiego niemieckiego miasteczka. Wiem, że tam były stricte Niemcy, ale to może być jakieś ogólnie państwo ościenne dla tych, którzy się gdzieś tam wybierają. Powiedziałabym na tak zwane saksy, jak to się dawniej mówiło, czyli no ktoś, kto wybiera się w celach zarobkowych gdzieś tam, prawda? Do jakiegoś państwa ościennego, być może do państwa sąsiadującego z naszym krajem na przykład. Niekoniecznie Niemcy to muszą być, akurat w tym śnie symbolem tego ościennego państwa były Niemcy i było to takie malutkie miasteczko położone w górach, przepiękne widoczki, malutkie domeczki. No pięknie to wyglądało, ładny krajobraz, ale ja tam przyjechałam, rejestrowałam się tam w jakimś urzędzie. Nie wiem, czy to był jakiś odpowiednik urzędu pracy, czy to po prostu było na zasadzie takiej, że każdy, kto wjeżdżał w celach zarobkowych, to musiał się jakoś tam pokazać, zarejestrować dokumentację, w jakiś sposób się tam zaanonsować, że tak powiem. No i później dostałam taką jakby przepustkę bezpośrednio do pracy. Z tyłu tego domku, gdzie się mieścił ten urząd cały, gdzie się mieściła ta rejestracja właśnie, się wychodziło, wszyscy, którzy już byli z tymi przepustkami. No i tam wchodziliśmy pod taką wielką, wielką górę.
I tam po prostu z tego, co słyszałam, z tego, co się dowiedziałam, bo ten sen się za chwileczkę skończył, więc tam nie zdążyliśmy przystąpić do dzieła, ale z tego, co się dowiedziałam, no po prostu idziemy na poszukiwanie złota, bo te góry obfitują w złoto, także mieliśmy takie malutkie kilowki, każdy z nas, no i mieliśmy tam po prostu wydobywać złoto, czyli gdzieś tam natrafiliśmy na żyłę złota. No, kochani, może to, tak jak mówię, dla niektórych z Was oznaczać, że właśnie planujecie gdzieś wyjechać w celach zarobkowych. I ja bym powiedziała, że jeżeli tak faktycznie jest, będziecie gdzieś tutaj u schyłku roku poszukiwać takiej pracy gdzieś za granicą, wyjeżdżać właśnie w tym celu, no to będzie to taka prawdziwa żyła złota, że tak powiem. No nie, że tam oczywiście od razu trzeba się nastawiać na kokosy, ale powiedziałabym, że potencjał do zarabiania w tym miejscu jest, więc warto by było, że tak powiem, tego nie zmarnować, warto by było rzeczywiście tam troszeczkę miejsca zagrzać, starać się, bo jest tam rzeczywiście potencjał, szansa na dobry zarobek po prostu, na zysk. Dla innych powiedziałabym, że nadchodzą po prostu takie czasy, gdzie wszystko, czym się będziecie zajmowali, nie wiem, być może to się tyczy tylko października, być może październik to jest takie preludium do tego i przez kolejne miesiące ta tendencja będzie się utrzymywała, że wszystko, czym się będziecie zajmowali, jak gdyby będziecie zamieniać w przysłowiowe złoto, czyli jakiś złoty interes na przykład dla kogoś może się szykować, jakaś udana transakcja. Ktoś może na przykład podjąć się czegoś, co okaże się dla niego bardzo korzystnym działaniem, co przyniesie mu spektakularne rezultaty w dalszej perspektywie, co dla niego okaże się dobrym pomysłem. No właśnie tą przysłowiową żyłą złota, bo też nie zawsze chodzi, kochani, o rzeczy materialne, nie zawsze chodzi o to, że tutaj na przykład będzie jakiś zarobek, ale może ktoś na przykład odkryje swoją misję życiową. Ktoś inny na przykład no, natrafi na osobę, która będzie dla niego takim, powiedzmy, dobrym kandydatem, dobrą kandydatką na partnera, partnerkę. Ktoś jeszcze inny odkryje w sobie jakąś pasję, która mu daje radość, więc tu oczywiście nie można generalizować, no ale praca, zarobek, pieniądze, złoto to ewidentnie się kojarzy z tym, że będziemy mieć po prostu więcej. Więcej dóbr, więcej pieniędzy, więcej po prostu no, rzeczy, które nam są potrzebne do życia, na więcej będziemy mogli sobie pozwolić. Także myślę, że głównie właśnie ten sen należy rozumieć tutaj w takim aspekcie zawodowym, zarobkowym, zwłaszcza te osoby, które gdzieś tam mają na oku jakieś intratne inwestycje albo po prostu właśnie jakiś wyjazd w celach zarobkowych. Natomiast drugi blok tematyczny tutaj w tym śnie To jest w zasadzie nawet nie blok tematyczny, to jest taka migaweczka, kochani. Taka migawka, coś tam się pojawiło i bardzo szybko odpłynęło. A co się pojawiło? No, gdzieś tam byłam na jakiejś imprezie, że tak powiem. Dużo ludzi, takie powiedziałabym stojące party na stojaka, czyli gdzieś tam jakiś szwedzki stół i każdy sobie podchodził, częstował się, brał sobie co tam mu potrzeba. No i sobie oddalał się na przykład z kieliszeczkiem bądź z jakąś przekąską i po prostu ludzie sobie tak swobodnie chodzili po pomieszczeniu, po jakimś tam pokoju, w którym to się wszystko odbywało. No i sobie rozmawiali raz z jedną osobą, raz z drugą, tworzyli też takie maleńkie grupki tematyczne, gdzie sobie w swoim gronie rozmawiali. No takie po prostu nowoczesne przyjęcie, bym tak to określiła, takie stojące. Natomiast ja właśnie pamiętam tylko tyle, taką migaweczkę, że właśnie omiotłam wzrokiem to pomieszczenie, co tu się w ogóle dzieje. Podeszłam też do tego stołu, żeby sobie coś tam wziąć z tego stołu i zauważyłam, że na mojej ręce jest zegarek, ale taki zegarek z cukierków. Wiecie co? Taki różowy, z takich, na takiej żyłce były po prostu połączone takie malutkie cukiereczki. Mi się to skojarzyło, wiecie co, z czasami dzieciństwa, kiedy mi po prostu rodzice tego typu bransoletki i zegarki kupowali na odpuście. Na takim właśnie wiejskim odpuście, gdzie właśnie mnóstwo było tego typu ozdóbek dla dziewczynek małych. I właśnie z tym mi się to kojarzyło i później ja sobie po prostu wyjadałam te cukiereczki i ta bransoletka czy ten zegarek tak się coraz bardziej przerzedzały, przerzedzały, aż została mi sama nitka lub żyłka. Więc tak to mniej więcej wyglądało. I to była dosłownie tylko taka migaweczka, kochani, czyli ja to zobaczyłam, no i to był tak naprawdę koniec snu, to było już odpłynięcie totalne, już po prostu, no widocznie to, co miałam zobaczyć, zobaczyłam. Więc z czym mi się to skojarzyło? Przede wszystkim z jakąś dobrą zabawą, wspomnieniami z dzieciństwa, dobrymi wspomnieniami, takimi słodkimi wspomnieniami. Ale ponieważ był to też zegarek, zegarek oznacza czas, więc ja myślę, że nadchodzi w waszym życiu taki, powiedziałabym, słodki czas, dosłownie słodki czas, bo tutaj mamy te słodkie cukierki, tutaj mamy ten zegarek, więc łączę to po prostu w słodki czas, czyli czas takiego, powiedziałabym, takiego spijania śmietanki na przykład. Być może to się wiąże z tym, co wcześniej robiliście i może teraz przychodzą korzyści, nagrody, zaszczyty, no coś tutaj takiego, co spowoduje, że to codzienne życie stanie się po prostu słodsze, takie dolce vita bym powiedziała. Więc myślę, że dla Was, drogie lwy, no te sny również były dosyć łaskawe i ten październik jawi się tutaj jako taki bardzo udany miesiąc, ale ja widzę właśnie październik jako taki wstęp do bardziej udanego życia, czyli gdzieś na jakimś szczeblu, na jakiejś płaszczyźnie coś się uda polepszyć. Że idzie po prostu, no nie chcę użyć określenia dobra zmiana, bo to się kojarzy jednoznacznie politycznie, a ja po prostu od polityki odżegnuję się wszelkimi możliwymi sposobami, bronię się rękami i nogami, ale myślę, że po prostu no, nadchodzi coś dobrego w waszym życiu. Jakiś rodzaj spełnienia, jakiś rodzaj słodyczy, no takie po prostu taka wisienka na torcie, bym powiedziała, coś takiego. Ale dobra, zobaczmy sobie, co na ten temacik, co w tym temaciku twierdzą karty, co one tutaj chcą Wam powiedzieć. Mamy kartę gwiazdy, więc rzeczywiście tu jakiś rodzaj spełnienia przyjdzie, czyli takie sięgnięcie do tych gwiazd, które są na niebie. To może wynikać właśnie z jakiegoś waszego projektu, pomysłu. Mamy księżniczkę mieczy, która odpowiada oczywiście paziowi mieczy w tradycyjnych taliach. No i to może być taki przebłysk idei, czyli coś do Was przychodzi, wykorzystujecie to, to okazuje się strzałem w dziesiątkę. To okazuje się właśnie tą zamianą tombaku w złoto. Czyli gdzieś po prostu natrafiacie na... To jest właściwie dziełem waszego pomysłu. To tylko wy jesteście tutaj odpowiedzialni za swego rodzaju sukces. Wy jesteście pomysłodawcami tego sukcesu. I myślę, że ważne jest tutaj to, żeby kiedy ta idea do was przyjdzie, nie rezygnować zbyt łatwo, żeby to nie był taki słomiany zapał, bo tu naprawdę macie szansę swój pomysł oszlifować, przekształcić w coś naprawdę takiego mocnego, porządnego. Powiedziałabym, że dla niektórych z was po prostu przyjdzie pomysł na robienie czegoś być może zawodowo, a okaże się to bardzo mocno sprzężone z waszym przeznaczeniem, czyli będziecie wreszcie wykonywali taką rzecz, takie działania będziecie podejmowali, które no, wpisują się w waszą ścieżkę taką przeznaczeniową, są waszą życiową misją, więc jednocześnie to będzie dawało radość, to będzie dawało ogromną satysfakcję. To będzie właśnie coś takiego jak sięgnięcie po tą gwiazdkę z nieba. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj tą kartę, bo to jest karta, która nazywa się Lustro w blasku świec. Tutaj właśnie ta kobieta przegląda się w lustrze, tutaj płoną świece. Ona zaczyna się zastanawiać, zaczyna się sobie przyglądać, widzieć swoje prawdziwe oblicze, widzieć siebie w pewnym sensie nagą przed tym lustrem, ale to sprzyja właśnie samoodkrywaniu, czyli takiej wędrówce do wnętrza siebie, do swojej głębi, do takich najgłębszych pokładów swojego jestestwa, tak bym to określiła. Ta karta mówi: pozwól rozpromienić się twojemu wewnętrznemu światłu.
Jest coś, czego nie chcesz ujawnić, a co równocześnie uniemożliwia Tobie odkrycie Twojego potencjału. O co chodzi? Nadeszła pora, aby zdjąć maskę, którą pokazujesz światu i aby ujawnić Twoje prawdziwe ja. Nie obawiaj się stanąć w świetle ramp, ponieważ sytuacja zmieni się na lepsze. Podejmij wyzwania, które odpowiadają za Twój przyszły sukces. No, kochani, to już jest takie ewidentne wskazanie. Tutaj też mówi się o poprawie losu, o poprawie życia, o sukcesie, więc no dla mnie to już jest ewidentne, że tu rzeczywiście idzie lepsze. Idzie coś, co po prostu z jednej strony jest Wam pisane, ale to też tak jakby samodzielnie nie przychodzi do Waszego życia, tylko to jest efekt tego, że uruchomiliście swój potencjał, że zaczynacie sobie przemyśliwać pewne sprawy, zaczynacie się nad nimi zastanawiać i tutaj po prostu no, odpowiedzią na to, co sobie wymyśliliście, są też pewne sprzyjające okoliczności, czyli to jest jakby integracja dwóch różnych czynników. Najpierw jest wasz pomysł, jakiś właśnie potencjał, zapalenie się do czegoś, przemyślenie sprawy, powstanie jakiejś słusznej idei, no i następnie pojawiają się okoliczności sprzyjające temu, żeby ten pomysł przekuć w rzeczywistość. Więc rzeczywiście może tu październik Wam przynieść w darze, drogie lwy, coś na zasadzie szansy na spełnienie marzeń. W różnych sferach, no to tutaj oczywiście też każdy z nas marzy o czymś innym, ale to będzie coś wielkiego. To będzie właśnie coś takiego, jakbyście dostali tą przysłowiową gwiazdkę z nieba, jakby ona Wam po prostu spadła prosto w Wasze ręce, ale no cały czas trzeba pamiętać o tym, że tutaj ważne jest to, żeby wykorzystać swój pomysł, żeby nie mieć tak zwanego słomianego zapału. Bo księżniczka mieczy też może mieć takie tendencje do tego, że coś błyskotliwego przychodzi, ale za chwileczkę zaczynamy wątpić w to, czy to w ogóle warto robić. Gdzieś tam sobie szukamy na przykład kontrargumentów, byle się tym po prostu nie zająć, bo nagle opadamy z sił, czyli za tą błyskotliwą ideą musi iść konkretne działanie, przekuwanie właśnie tego w złoto, czyli to, że coś wymyślimy, to jest jedno, później bierzemy ten swój kilof i idziemy w te góry wydobywać złoto. No góra też się kojarzy jednoznacznie, góra to jest po prostu wznoszenie się, to jest wchodzenie na wyższy level, to jest nauka, to jest zdobywanie nowych doświadczeń, zdobywanie nowych szczytów. W każdym razie jest to jakiś rodzaj życiowego progresu. I bardzo się cieszę, że takie karty tutaj wypadły, bardzo się cieszę, że takie przekazy senne dla Was, bo ja lubię przekazywać po prostu dobre wiadomości i Zawsze też staram się szukać czegoś pozytywnego, no nawet jeżeli te przekazy czasami po prostu nie są jakieś bardzo optymistyczne, to gdzieś tam zawsze się staram szukać czegoś, co mimo wszystko da jakąś nadzieję na coś lepszego. Tutaj u Was tego szukać na siłę nie muszę, bo po prostu widzę tutaj nadzieję, widzę tutaj wzrost energii, widzę tutaj wzrost potencjału, widzę po prostu zmiany na lepsze. Niezależnie od tego, zawsze mówię, czego te zmiany miałyby w Waszym życiu dotyczyć. Dlatego, że wiadomo, każdy z nas potrzebuje czegoś innego, ma inne pragnienia, inne cele, inaczej się u niego ta misja życiowa będzie realizowała. Ale myślę, że można tutaj spokojnie powiedzieć, że przyświeca Wam ta dobra gwiazda i po prostu nie zmarnujcie tej idei, bo tu naprawdę rodzi się coś pięknego i rzeczywiście przychodzi do Was ten słodki czas, czyli to dolce vita, gdzie zaczynacie się też tym życiem cieszyć, zaczynacie z niego korzystać, brać garściami to, co po prostu Wam się należy, tak samo jak każdemu człowiekowi, z tego nieograniczonego bogactwa wszechświata. Także cieszę się, że taki optymistyczny akcent tutaj u Was się zaznaczył. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wysłuchanie filmu. Oczywiście mam nadzieję, że akurat ten przekaz spełni się jak największej ilości osób. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia w przyszłym miesiącu, kochani.